Ostatni ocalały z katastrofy na K dwa, gdzie zginęło jedenaście osób, został uratowany helikopterem.
Katastrofa miała miejsce podczas zejścia stromym żlebem Wąskie Gardło.
pierwszego sierpnia dwa tysiące ósmego roku, wysoko na K dwa Cecilie Skog patrzyła, jak jej mąż znika w ciemności. Najpierw się wspinał, po chwili pochłonął go gwałtowny ryk, który zatrząsł górą. Krzycząc jego imię, zdała sobie sprawę z czegoś jeszcze gorszego. Liny zniknęły, droga powrotna została odcięta, a ponad tuzin wspinaczy utknęło w miejscu, gdzie nikt nie przeżywa długo. Wiatr wył, a temperatura spadała, gdy zbliżali się do niebezpiecznego odcinka trasy. W wąskim gardle wydarzyła się katastrofa. To opowieść o katastrofie na K dwa w dwa tysiące ósmym roku, gdzie błąd ludzki, złe zarządzanie i siła natury doprowadziły do najtragiczniejszego wypadku w historii Himalajów. Witamy w eXtreme. Pod koniec lipca dwa tysiące ósmego roku około dwadzieścia pięć wspinaczy z ośmiu międzynarodowych wypraw dotarło do obozu czwartego. Na szczytach K dwa, prawie osiem tysięcy metrów nad poziomem morza, ten zaśnieżony stok był ostatnim przystankiem przed szczytem. Stąd wspinacze musieli czekać, aż pogoda się poprawi, aby wspiąć się na ostatnie tysiąc metrów wśród wspinaczy stłoczonych w namiotach trzepoczących na wietrze. W obozie czwartym była Cecilie Skog, doświadczona norweska alpinistka i pierwsza kobieta, która ukończyła Wielkiego Szlema Odkrywcy. To oznaczało zdobycie obu biegunów oraz najwyższych szczytów na każdym z siedmiu kontynentów. Mimo że było to ogromne osiągnięcie, dla tej gwiazdy alpinizmu to już historia. Nie interesowała jej przeszłość, zawsze patrzyła w przyszłość. Co jeszcze mogłaby zdobyć? Które wyzwanie było najtrudniejsze? To zmotywowało ją do próby zdobycia K dwa. Cecilie w wyprawie towarzyszył mąż, Rolf Bay, także doświadczony alpinista. W odróżnieniu od większości par, które nie wytrzymałyby rozłąki na miesiące przez wspinaczkę na niebezpieczne góry. Robili to razem i cieszyli się każdą chwilą. Ta para rozkwitała tam, gdzie wielu z nas stałoby sparaliżowanych ze strachu i poświęcili swoje życie, by zdobywać ośnieżone szczyty najwyższych gór świata. To nie był plan na zawsze. Rok wcześniej Cecylia i Rolf się pobrali. To sprawiło, że zaczęła myśleć o przyszłości i dzieciach. Jeszcze jedna wielka przygoda. Sądziła, że wtedy wróci do pracy pielęgniarki i przygotuje się do macierzyństwa. Jednak jako zawodowiec w jednym z najniebezpieczniejszych sportów nie zawsze wszystko idzie zgodnie z planem. Nie miała wtedy pojęcia, jaki los czeka ich w górach. W końcu nie bez powodu K dwa nazywany jest Dziką Górą. K dwa leżący w paśmie Karakorum, na granicy Pakistanu i Chin, to drugi najwyższy szczyt świata. Ma imponującą wysokość dwadzieścia osiem dwieście pięćdziesiąt jeden stóp, ustępując jedynie Mount Everestowi. Ale to, czego brakuje mu pod względem wysokości, nadrabia czystym przerażeniem. K dwa uchodzi za najniebezpieczniejszą górę dla wspinaczy, co potwierdzają statystyki. Aż jeden na czterech próbujących zdobyć jej szczyt nie wraca do domu. Tej góry nie można lekceważyć. Huraganowe wiatry mogą zdmuchnąć cię z góry, a lawiny spaść bez ostrzeżenia. A temperatury mogą spaść tak nisko, że w jednej chwili zamarznie ci oddech. To miejsce, gdzie każdy krok to ryzyko, a nawet najmniejszy błąd może mieć śmiertelne konsekwencje. Na szczyt dotarło jedynie około osiemset osób. Może to wydawać się dużo, ale w porównaniu do ponad siedem tysięcy osób, które zdobyły Everest, statystyki mówią same za siebie. Jeśli lubisz wspinaczkę, tej jednej góry wolałbyś unikać. Cecilie i Rolf byli świadomi tych zagrożeń, gdy latem powoli wspinali się na górę. Do trzydziestego pierwszego lipca dotarli do obozu cztery gotowi na atak szczytowy. Do obozu dołączyli też wspinacze z międzynarodowych zespołów, między innymi z Francji i Serbii. Wszyscy czekali na zielone światło z bazy, by spróbować zdobyć szczyt. Ale najpierw musieli poczekać, aż zła pogoda minie. Gdy Cecilie i Rolf siedzieli w swoim namiocie, zaledwie kilka metrów dalej, na obozie był ktoś jeszcze, kto miał zmienić wszystko. Wspinacz, którego decyzje wpłynęły na ostatnie godziny tej katastrofy w nieprzewidywalny sposób. Kilka metrów od Cecilie i Rolfa w namiocie schronił się irlandzki wspinacz Gerard McDonnell, zwany przez przyjaciół Ger. Nie był tak sławny jak Cecilie, ale pozostawał doświadczonym i cenionym himalaistą. Dziesięć lat przed wyprawą, w dwa tysiące ósmym roku, spakował wszystko i przeprowadził się do Anchorage na Alasce, by rozwijać karierę wspinaczkową. Jer był znany i lubiany przez irlandzką społeczność Anchorage. Często nazywano go filozofem lub świetnym gawędziarzem, lecz najbardziej kochał góry. W dwa tysiące trzecim roku zdobył Mount Everest, a zaledwie trzy lata później prawie dotarł na szczyt K dwa. Po uderzeniu spadającym kamieniem jego wyprawa została przerwana, a on trafił helikopterem do szpitala. Mimo przeszkody wyraził determinację powrotu, mówiąc, że doświadczenie to pokazało mu, iż jest to możliwe i nie może się doczekać powrotu. Jer miał opinię w środowisku wspinaczkowym jako ktoś, kto nie potrafił przejść obojętnie obok osoby potrzebującej pomocy. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku on i jego partner wspinaczkowy Mike Mays dostali odznakę Denali Propin za uratowanie pięciu wspinaczy podczas zamieci na Mount McKinley. Pod koniec lipca Jer w namiocie na obozie cztery był najbliżej spełnienia marzenia o zdobyciu K dwa, ale podobnie jak reszta wspinaczy musiał poczekać na odpowiednie okno pogodowe.
Nadeszły dobre wieści i w obozie zapanowało podekscytowanie. Ale Jer nie wiedział, że góra już zastawia pułapkę, która wciągnie go w najniebezpieczniejszą rolę. Wspinacz może lekko zboczyć na tym pociągu chaosu. Dołącz do ekstremalnej społeczności, oglądaj ekskluzywne filmy, otrzymuj wcześniejszy dostęp do materiałów i bierz udział w głosowaniach na treści. Dołącz do nas na Patreonie. Gdy baza poinformowała liderów wyprawy o dobrej pogodzie, mogli ruszyć na szczyt. Kilka zespołów ekspedycyjnych postanowiło wspólnie spróbować zdobyć szczyt pierwszego sierpnia. Plan zakładał wzajemną pomoc, zakładanie lin i szybsze, bezpieczne wejście na szczyt. Ale to oznaczało, że wszyscy będą atakować szczyt w tym samym czasie. Decyzja, która miała ich później prześladować. Tuż przed północą trzydziestego pierwszego lipca Szerpowie i Hapsowie byli już poza bezpiecznym obozem. Przygotowywali poręczówki, by bezpiecznie prowadzić wspinaczy na szczyt. Po pojawieniu się objawów choroby wysokościowej, najbardziej doświadczony Hap, Shahin Baik, musiał zejść z góry. To był poważny cios dla całej grupy, ponieważ był jedynym tragarzem, który wcześniej zdobył szczyt. Wtedy przez jego chorobę wszystko się skomplikowało. Tragarze popełnili błąd, zużywając za dużo liny na niższych odcinkach, gdzie nie była potrzebna. Oprócz tego Shahin zabrał ze sobą niezbędny sprzęt, przez co zaawansowany zespół miał za mało lin. Na górze wszystko się rozpadało. Jak zapewne wiesz, jeden błąd na K dwa może skończyć się katastrofą. Tuż przed trzecią rano Cecilie i inni wspinacze rozpinęli namioty, napotykając prawie całkowitą ciemność. Silny wiatr i mróz około dwudziestej dziewiątej. Nie wiem jak ty, ale ja od razu wróciłbym do środka, do ciepła kuchenki gazowej. Dla wspinaczy Cecilii, Rolfa i Gerara to był dopiero początek zabawy. Po spakowaniu sprzętu rozpoczęli atak szczytowy. Podczas wspinaczki zauważyli, że nad obozem czwartym jest zbyt wiele lin poręczowych, przez co zabraknie ich na końcowy etap. Wspinacze musieli ściągać liny z niższych partii, co spowodowało opóźnienia i niebezpieczny korek w wąskim gardle. Ale jeśli wiesz cokolwiek o K dwa, to jest jedno miejsce, gdzie absolutnie nie chcesz żadnego tłoku. Wąskie gardło to stroma, wąska ścieżka około czterysta metrów poniżej szczytu K dwa na wysokości osiem tysięcy dwieście metrów. Nad tym odcinkiem trasy znajdują się ogromne bloki lodu lodowcowego, często nazywane serakami, które są niezwykle podatne na obrywy lodowe i lawiny. Wspinacze muszą ostrożnie przejść około sto metrów przez ten odsłonięty teren, który ma nachylenie od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu stopni. Mimo dużego niebezpieczeństwa, wąskie gardło leży na najczęściej używanych trasach, w tym żebrze Abruzjiego. Dzieje się tak, ponieważ technicznie jest to najłatwiejszy i najszybszy sposób, aby zminimalizować czas spędzony w budzącej grozę strefie śmierci. Wysokość ponad osiem tysięcy metrów, gdzie organizm walczy o przetrwanie. Jest to spowodowane przede wszystkim brakiem tlenu. Kiedy Cecilie, Rolf, Gerard i reszta wspinaczy przedostali się przez wąskie gardło, co najmniej czterech wspinaczy już zrezygnowało, w tym Amerykanin Eric Meiter i Szwed Fryderyk Strang. Większość obawiała się późnego zdobycia szczytu i zagrożeń z tym związanych. Inni obawiali się możliwości utknięcia w zatłoczonym wąskim gardle oraz tego, że w każdej chwili może spaść płyta lodowa. Wszystkie te obawy były uzasadnione. Dla Cecilie, Rolfa i Gerarda to była część gry, a zdobycie najniebezpieczniejszej góry świata pozostawało ich priorytetem. O ósmej rano słońce wzeszło, a ciepłe promienie zmotywowały wspinaczy. Po kilku tygodniach na górze zmęczenie zaczęło doskwierać Cecilii. Nie nadążała za wspinaczami idącymi za nią. W pewnym momencie serbski himalaista Dren Mandik był tak blisko, że zdecydował się ją wyprzedzić. Dren spróbował ją wyprzedzić. Wyciągnął rękę, odpiął się na chwilę, planując ją obejść. To moment, gdy każdy wspinacz powinien się spiąć. Kiedy ktoś odłącza się tak wysoko, naraża nie tylko siebie, ale także osobę obok na niebezpieczeństwo. Gdy się odłączył, poślizgnął się, stracił równowagę i upadł, przez co Cecilie też przewróciła się. Razem z nim uderzyła o twardy lód, rozdzierając rękawice, gdy próbowała się zatrzymać. Gdy podniosła się, dysząc i próbując pojąć, co zaszło, Dren już zniknął. Spadł ponad dziewięćdziesiąt metrów po postrzępionym zboczu, uderzając o lód i skały, aż zniknął pod nią. Cecilie i inni wspinacze patrzyli z przerażeniem, wiedząc, że szanse na przeżycie są niewielkie. Jeden ze wspinaczy nie wierzył własnym oczom. Ciało Drena się poruszało. Widząc to, jego serbscy koledzy z drużyny, Predrag Zagorok i Ajso Planic wraz z Frederikiem Strongiem rzucili się w dół góry z nadzieją na uratowanie mu życia. Ale kiedy tam dotarli, było już za późno. Dren nie miał pulsu, a ciężkie obrażenia jasno wskazywały na jego śmierć. Serbscy wspinacze z pomocą Frederika postanowili opuścić jego ciało do obozu cztery tu. W trakcie tego zadania doszło do kolejnej tragedii. Szerpa wysokościowy o imieniu Johann Bike pomagał innym schodzić do ciała Drena, gdy nagle stracił równowagę i zaczął się zsuwać. Nim zdążył mrugnąć, zniknął na stromym zboczu, spadając na śmierć. K dwa tamtego dnia pochłonął pierwsze dwie ofiary, ale nie ostatnie. Na górze Cecilie, Rolf i Jaer dalej wspinali się na szczyt. Przez opóźnienia przy wąskim gardle dotarli na szczyt dużo później niż planowali. Część osób weszła na szczyt dopiero około dwudziesta zero zero, Znacznie później niż zwykle, czyli po piętnastej zero zero siedemnastej zero zero. Z dwudziestu pięciu osób, które rano opuściły obóz, tylko osiemnaście dotarło na szczyt, a dwie niestety zginęły podczas wyprawy. Pierwszym, który tego dokonał, był Hiszpan Alberto Zerain, który samotnie dotarł na szczyt około godziny piętnastej zero zero. Zanim bezpiecznie zszedł z góry i przeszedł przez wąskie gardło przed zmrokiem, reszta osób nie miała tyle szczęścia. Kilka godzin po rozpoczęciu zejścia przez Alberto, Cecilie i norweski wspinacz Lars Nessa schodzili już z góry. Do tego czasu niebo już pociemniało, a temperatura gwałtownie spadła. Polegali tylko na słabym świetle latarki i linach przymocowanych do podłoża. Wrócili w stronę wąskiego gardła i Rolfa. Z powodu zmęczenia lub choroby wysokościowej Rolf zawrócił kilkaset stóp przed szczytem. Jako kochający mąż postanowił poczekać na żonę przed wąskim gardłem. Spotkali się ponownie około dwudziesta trzydzieści. Cała trójka zaczęła schodzić razem. Rolf szedł przed żoną, zanim ktoś zdążył coś powiedzieć. Ogromna płyta lodu spadła z góry w wąskim gardle, wywołując chaos i potężny huk. Lód, śnieg i skały rozrzuciło na wszystkie strony, gdy wielki kawał lodu uderzył w ziemię. Rolf próbował zrobić wszystko, żeby się odsunąć, ale został zmieciony ze zbocza góry, pogrzebany pod śniegiem i lodem. Cecilie mogła tylko patrzeć w ciemności, jak jej mąż zostaje porwany tuż przed jej oczami. Rolf zginął na miejscu. Trudno wyobrazić sobie, jak przerażające było to dla Cecilie. Szok po nagłej utracie ukochanego mężczyzny jest trudny do pojęcia. Teraz czekał ich kolejny poważny problem. Spadający lód zerwał liny i ponad tuzin wspinaczy, w tym Cecilię, utknęło w strefie śmierci. Wielu wspinaczy wpadło w panikę, bo nikt nie był gotowy na samotne zejście bez zabezpieczeń. Nie mieli też żadnych lin, aby zastąpić te, które zostały zniszczone. Każda minuta w strefie śmierci zwiększała ryzyko przedwczesnej śmierci. Cecilie była wtedy przytłoczona emocjami, lecz po chwili uspokoiła się i skupiła na przetrwaniu. Razem z Larsem powoli schodziła w dół góry bez użycia lin poręczowych. Lars prowadził, wybijając uchwyty swoim czekanem i rakami, a także oświetlając drogę Cecylii swoją czołówką. Cecylia, posiniaczona i wstrząśnięta, trzymała tempo, przesuwając czekan i stopę. Cecylia, próbując przetrwać podczas zejścia, poślizgnęła się i zsunęła po lodowym stoku na osiemnaście metrów, zanim zatrzymała się czekanem. Lars zbiegł do niej i kontynuowali swoją niebezpieczną podróż. W końcu zobaczyli w oddali światło z obozu cztery i ogarnęła ich ogromna radość. Wrócili w bezpieczne miejsce. Cecilie początkowo miała nadzieję, że Rolf będzie czekał na nią w obozie cztery, przekonana, że nic złego nie mogło mu się stać.
Po dotarciu do namiotu Øysteina Stangelanda Lars przekazał druzgocącą wiadomość: Rolf się zgubił. Cecilie poszła do swojego namiotu, ale był pusty. Wtedy zrozumiała, że naprawdę straciła męża. Przy przewężeniu kilku wspinaczy zaczęło samotnie schodzić bez asekuracji. Ug Dabret zginął, spadając podczas schodzenia w ciemności, prawdopodobnie z powodu wyczerpania i braku tlenu. Ze względu na niebezpieczeństwa samotnego schodzenia przez przewężenie, wspinacze jak Jair uznali nocne zejście za zbyt ryzykowne. Był jednym z ostatnich na szczycie, bo został, by pomagać innym wspinaczom. Jair wraz z Marco Confortolą i Wilco von Rujenem postanowili spędzić noc w strefie śmierci, uznając, że najlepiej poczekać do rana. Ale to również było niezwykle niebezpieczne. Tamtej nocy było brutalnie zimno, a temperatura spadła do około minus czterdzieści stopni Fahrenheita. Musieli też walczyć z wyczerpaniem, niedoborem tlenu i ciągłym zagrożeniem lawinami lodowymi. Jakoś udało im się przetrwać tę noc, a gdy pierwsze promienie światła oświetliły górę rankiem drugiego sierpnia, byli już na nogach i gotowi do drogi. Wilco cierpiał na ślepotę śnieżną i postanowił schodzić samotnie. Jair i Marco poszli za nim, lecz natknęli się na kilku koreańskich wspinaczy i ich szerpę zaplątanych w linach. I to w fatalnym stanie. Gdyby nie pomogli, ci ludzie prawie na pewno by zginęli. Ale co byś zrobił, gdybyś znalazł się w równie niebezpiecznej sytuacji? Myślisz, że zostałbyś na miejscu? Pomógłbyś koreańskim wspinaczom, czy ratowałbyś siebie zgodnie z zasadą wspinaczki? Dla Jaira nie było mowy, żeby zostawił wspinaczy w tarapatach. Chociaż dokładne szczegóły różnią się nieco w zależności od relacji, Jair spędził wiele godzin próbując ich uwolnić. Nagle wydarzyło się coś dziwnego. Marco zobaczył, jak Jair odchodzi. Na początku był zdezorientowany, myśląc, że Irlandczyk samotnie cierpi na chorobę wysokościową. Marco zrobił wszystko, co mógł i ułożył koreańskich wspinaczy wygodnie, zanim ruszył dalej. Rano z obozu bazowego ruszyła akcja ratunkowa z udziałem szerpów Ceringa Bota i Big Pasong Bota, którzy wspinali się, by pomóc uwięzionym. Kiedy Marco odchodził, ekipa ratunkowa zbliżała się już do ich lokalizacji, ale jedno pytanie wciąż pozostawało bez odpowiedzi. Co stało się z Jairem? Cóż, to cała kontrowersja, o której mówię. W osobnym nagraniu ekipa ratunkowa, która dotarła do uwięzionych Koreańczyków i szerpy, zobaczyła wspinacza w czerwonym kombinezonie, którego porwała lawina.
Sprzęt był identyczny jak u Jaira, a to, co wydarzyło się później, mocno mną wstrząsnęło. Kilka minut po radiowym komunikacie Pasanga do bazy, z góry wąskiego gardła spadł kolejny wielki kawał lodu, powodując lawinę. Pasonga Zumeka i dwóch koreańskich wspinaczy zostało porwanych w dół góry i niestety nikt nie przeżył. Jedenastu wspinaczy zginęło w jednej z największych tragedii w historii Himalajów. Prawie połowa wspinaczy, którzy pierwszego sierpnia rano opuścili obóz czwarty, nie wróciła, a ci, którzy przeżyli, pozostali z bliznami i traumą, które pozostaną na całe życie. Wilco van Rooijen zszedł nową trasą, omijając obóz czwarty i drugą noc spędził w biwaku na górze. Gdy został uratowany przez innych wspinaczy, miał odmrożenia trzeciego stopnia i silny ból. Ostatecznie amputowano mu wszystkie palce u stóp, ale zszedł z góry żywy. Po odejściu Marco Confortoli, Jair nie poddał się i schodził dalej. Jego stopy były czarne od odmrożeń i sprawiały mu ogromny ból, ale nigdy się nie zatrzymał i przez kilka dni zdołał z trudem schodzić z góry. Ekipa ratunkowa dotarła piątego sierpnia, a następnego dnia został ewakuowany helikopterem. Żaden z ocalałych wspinaczy nie pozostał taki sam. Jeśli chodzi o Cecilię, później opowiadała o tym doświadczeniu, twierdząc, że do obozu bazowego prowadził ją głos, który według niej należał do Rolfa. Po opuszczeniu góry przeszła przez długi okres żałoby i walki. Nie mogła wytrzymać z Rolfem, więc zamieszkała z jego rodzicami. Strata była ogromna, ale filozofia Rolfa bardzo do niej przemawiała. Nie powinieneś tylko skradać się za swoimi marzeniami. Powinieneś chwycić je obiema rękami, mocno trzymać i próbować je realizować. To dawało jej motywację w najtrudniejszych momentach. Cecily uczciła pamięć Rolfa, łącząc to ze swoją pasją do odkrywania. W dwa tysiące dziesiątym roku osiągnęła kolejny niezwykły wyczyn, zostając pierwszą kobietą, która samotnie i bez wsparcia przeszła przez Antarktydę. K dwa wciąż uchodzi za najniebezpieczniejszą górę świata, a wspinacze podchodzą do jej zdobycia z dużą ostrożnością. Niektóre odcinki trasy, takie jak szyjka butelki, nieustannie przypominają, że w każdej chwili sytuacja może się poważnie pogorszyć. I nawet jeśli wspinacze są przygotowani, czasami nie mogą nic zrobić, by uniknąć gniewu matki natury. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Bądźcie odważni i żyjcie śmiało.